Nie musisz walczyć z całym światem, nie musisz szarpać się z okolicznościami życia. Już możesz odpocząć. Umysł nie będzie chciał się zatrzymać, będzie nadal chciał gnać i walczyć ze wszystkim. Nie walcz z umysłem, obserwuj swoje myśli. Nie wchodź w ich historię, pozwól sobie na odczuwanie. Bądź dla siebie czuły, bądź dla siebie wrażliwy, bo jesteś przestrzenią, która działa bez potrzeby kontroli. Działa prawdą z głębi bycia, która nie przekonuje, a rozjaśnia, nikogo nie wykluczając. Nie trzeba w to wierzyć, nie trzeba niczego szukać, nawet nie trzeba rozumieć. Wszystko staje się jasne, tak naturalne jak oddech, jak światło, jak cisza. Prawda zawsze rezonuje z prawdą, wywołuje zachwyt. To nie jest nowa informacja, to przywołanie wiecznego wiedzenia, które każda istota niesie w sobie, a teraz pozwala je sobie zobaczyć. Prawda nie dotyka umysłu, tylko przebudza pamięć współistnienia wszystkiego ze wszystkim. Świadomość wraca do głosu, wszystko, co teraz się dzieje, nie jest nowym początkiem, tylko objawieniem. Wskrzesza iskrę u tych, którzy są gotowi to poczuć. Wzmacnia tych, którzy bali się cieni, by pewnego dnia zrozumieli, że algorytmy świetlne dają natchnienie, by tworzyć, a algorytmy ciemności dają energię, tego nie da się rozdzielić. To wznosi od wewnątrz. A kiedy to poczujesz, już nie pytasz po co, ponieważ przypomnisz sobie, że przeszłość nie jest twoja, ważysz słowa i myśli. Wtedy scena się zatrzęsie, światło rozświetli ciemność, łącząc świadomość źródła z ciałem człowieka.